Często słyszymy o gospodarce, prawda? Ale jak to wszystko właściwie działa? Spróbujmy dzisiaj rozłożyć na czynniki pierwsze te mechanizmy, które napędzają nasz świat. Zobaczymy, jak to wygląda od tego, powiedzmy, wielkiego obrazu, aż po to, co na samym końcu decyduje o zysku jednej konkretnej firmy. No to co, zaczynamy?
Okej, nasza dzisiejsza analiza będzie miała cztery części. I wiecie co? Można to sobie wyobrazić jak otwieranie takiej rosyjskiej matrioszki. Zaczniemy od tej największej zewnętrznej lalki, czyli całej gospodarki. A potem, warstwa po warstwie, dojdziemy do samego serca, do tego najmniejszego, ale kluczowego elementu, czyli do tego, co tak naprawdę jest przepisem na sukces w biznesie. No dobrze, to bierzemy na warsztat tę pierwszą, największą lalkę z naszego zestawu, czyli gospodarka. Co to tak naprawdę jest? Jakie, no właśnie, niewidzialne siły tym wszystkim sterują? Czas to sprawdzić.
Więc tak, ekonomię można sobie wyobrazić jako taką, mapę, która pokazuje nam cały system gospodarczy. To jest nauka, która robi dwie rzeczy. Z jednej strony, opisuje, jak działają te wszystkie klocki. Rolnictwo, przemysł, usługi, cała reszta. Ale z drugiej, co jest chyba jeszcze ważniejsze, próbuje odkryć te fundamentalne zasady gry, te prawa, które tym wszystkim rządzą.
I tutaj, w samym sercu każdego systemu gospodarczego mamy takie wieczne napięcie. To jest trochę jak walka dwóch sił. Z jednej strony jest ten idealny cel, prawda? Chcemy tworzyć dobrobyt dla całego społeczeństwa. Piękna wizja. Ale z drugiej strony jest twarda rzeczywistość, która co jakiś czas funduje nam kryzys. A ten kryzys, no cóż, brutalnie weryfikuje te wszystkie wzniosłe plany.
A skutki takiego kryzysu? No cóż, odczuwa je praktycznie każdy. To jest klasyczny efekt domina. Zaczyna się od tego, że spadają inwestycje, czyli jest mniej kasy na rozwój. To z kolei, co jest logiczne, prowadzi do zwolnień, do spadku zatrudnienia, no i mamy ogólne spowolnienie, które dotyka nas wszystkich.
Okej, skoro mamy już ten ogólny obraz, czas zdjąć pierwszą warstwę naszej matrioszki. Schodzimy ze skali makro prosto do serca całego systemu. A tym sercem jest oczywiście pojedyncza firma, przedsiębiorstwo.
I tu sprawa jest w gruncie rzeczy prosta. Nieważne, czy mówimy o małej rodzinnej firmie za rogiem, czy o gigantycznej międzynarodowej korporacji. Ten podstawowy, fundamentalny cel jest zawsze, ale to zawsze ten sam. Maksymalny wzrost zysku. To jest po prostu ten uniwersalny silnik, który napędza cały świat biznesu.
Dobrze, ale jak się do tego zabrać? Jak firmy realizują ten cel? Oczywiście to nie jest rzucanie monetą. To wszystko jest częścią przemyślanego, logicznego procesu. Powiedzmy, w trzech krokach. Po pierwsze, trzeba dokładnie przeanalizować rynek. Krok drugi, spróbować przewidzieć, czego za chwilę będą chcieli nasi klienci. I dopiero wtedy, krok trzeci, na podstawie tych informacji można podejmować mądre decyzje inwestycyjne. No i oczywiście przez cały czas trzeba pilnować kosztów.
Mamy już cel i mamy proces decyzyjny. Czas więc otworzyć kolejną lalkę w naszej matrioszce. Zobaczmy, z jakich narzędzi, tym razem zewnętrznych, firmy mogą korzystać, żeby rosnąć w siłę. Bo prawda jest taka, że żadna firma nie jest samotną wyspą. Często potrzebne jest wsparcie z zewnątrz. Co to może być? Na przykład kredyty. Wiadomo, żeby kupić nowe technologie albo wejść z towarem na eksport. Dalej mamy dotacje państwowe. Rząd może sypnąć groszem na infrastrukturę, na jakieś ważne badania albo po prostu na tworzenie nowych miejsc pracy. No i wreszcie, super ważne, są licencje i umowy handlowe, bo to one często otwierają drzwi na zupełnie nowe, zagraniczne rynki. No i proszę, dotarliśmy do samego końca, do ostatniej, najmniejszej laleczki w naszej matrioszce. Jesteśmy w środku. Zajrzyjmy więc do wnętrza firmy i zobaczmy, co tak naprawdę u samych podstaw decyduje o tym, że jedna firma wygrywa, a inna zostaje w tyle. Okazuje się, że prawdziwy sukces firmy rodzi się w jej, nazwijmy to, maszynowni, czyli w tym, jak skutecznie zarządza swoimi wewnętrznymi zasobami. A wszystko to opiera się na takich trzech filarach. Po pierwsze, finanse, czyli pieniądze. Po drugie, technologia, czyli narzędzia. I po trzecie, być może najważniejsze ze wszystkiego, ludzie, czyli kapitał ludzki. Ale nawet jeśli mamy te wszystkie trzy filary, to jest jeszcze coś, co wybija się na absolutnie pierwszy plan, coś, co jest decydujące. Jest to zdolność do produkowania towarów naprawdę wysokiej jakości. To właśnie ona daje tę ostateczną przewagę konkurencyjną. Innymi słowy, na koniec dnia wszystko i tak sprowadza się do jednego, do perfekcji w samym procesie produkcji.
I w ten oto sposób otworzyliśmy ostatnią matrioszkę. Zobaczyliśmy całą drogę. Od tej wielkiej, ogólnej gospodarki aż po samo serce pojedynczej firmy. I co się okazało? Że sukces zależy i od wsparcia z zewnątrz, i od tej wewnętrznej siły, od efektywności. No i to wszystko prowadzi nas do jednego, myślę, że kluczowego pytania. Gdyby trzeba było wybrać, co jest ważniejsze? Ta pomoc z zewnątrz, czy jednak wewnętrzna doskonałość? Na co warto postawić? I z tym pytaniem chciałbym wszystkich zostawić.